I mamy to. Mamy, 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 mamy. Cześć, z tej strony Tima. Ja wiem, to jest niespotykane, że w końcu tu jest jakiś nowy filmik, ale tak nadeszła ta wiekopomna chwila. Zanim przejdziemy do tego, co mamy w tytule, to chciałabym bardzo serdecznie powitać stałych bywalców, którzy notorycznie mi się przypominali na privie, czy tam w jakiś tam inny sposób, tudzież werbalny, przy jakichś tam rozmowach o filmik. I witam też nowe osóbki, których się uzbierało tutaj całkiem sporo. Ale skoro mamy formalności już za sobą, no to możemy przejść do sedna, bo nie było mnie tutaj przez rok. Tak, przez rok. Rok, przez rok, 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 rok.
Rok, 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 rok.
Dużo rzeczy się wydarzyło, wiecie, urlopiki cosplayowe, przemeblówki. Już pomijam fakt, że nie było w ogóle konwentów, a moja wena twórcza odpłynęła w siną dal i do teraz w tej sinej dali sobie gdzieś dryfuje, ale przynajmniej coś ruszyło. Dla mnie główną atrakcją przez czas, kiedy mnie tutaj nie było, był remont i on był relatywnie zakończony niedawno i stąd też właśnie jest w ogóle ten filmik. Ja sobie stwierdziłam, że ja sobie nagram vloga i to będzie dla mnie taka pamiątka. No i nie ukrywam, że dla mnie ten remont, ta przemeblówka, czy jakkolwiek to nazwać, był takim wydarzeniem dosyć fajnym, dosyć ekscytującym. No bo ja się, wiadomo, musiałam zająć równocześnie pracą, remontem, sprzątaniem, yy, jakby tysiącem innych rzeczy. I dla mnie to była naprawdę spoko, spoko opcja, która dała mi poniekąd takiego kopa, wiecie, zmiana otoczenia, no bo tak, były kwarantanny, cudawianki. Także ja się cieszę, że mamy to wszystko już yy, za sobą, nazwijmy to, przynajmniej ja to mam za sobą pod kątem takim, że tu jestem z powrotem z Wami. No i co, chyba możemy już zaczynać, ale jeszcze zanim, ważna rzecz, ten zlepek filmików, ten zlepek klipów, który zaraz zobaczycie, jest zlepkiem nagrywanym z telefonu i z tego co pamiętam chyba w międzyczasie, w międzyczasie jeszcze zmieniał się telefon, więc jakby nie bijcie mnie za jakość, jeżeli chcecie się czegoś przypieprzyć, to przypieprzcie się tutaj, tej konkretnej jakości, tego tła, nie wiem, cokolwiek, to jakby do tego, bo tamto to było nagrywane w, po prostu w formie mojej pamiątki, wszystkie statywy, softboxy, wszystko poszło sobie w odstawkę już w, na pierwszy rzut tak naprawdę, bo to były manatki, które miałam zawsze na wierzchu, więc wiecie, stopniowo wszystko wybierałam ze sobą w spokoju, ale bez spoileru zapraszam.
Dzień dobry bardzo, z tej strony Tima i mamy tutaj y, syf. Znaczy syf w tym sensie, że przygotowania do remontu trwają. No i generalnie wszystko jest tutaj w gorszym stanie niż przeciętny pokój cosplayera zazwyczaj. W tle mi jeszcze świnki się denerwują na siebie, nie wiem dlaczego, mają rójkę chyba. Ciekawostka jest taka, że ja próbuję wynieść stąd jak najwięcej rzeczy, bo będzie zmieniane wszystko. W sumie z tego pokoju zostaje tylko okno i drzwi. No ja chcę wynieść, powynosić stąd manatki wszelkie, łącznie z meblami, które opróżnię, mam nadzieję, ale w międzyczasie przychodzą <laughs> do mnie przesyłki.
I miejsce, które się zwalnia, zostaje praktycznie automatycznie zastąpione tymi kolejnymi przedmiotami. I no ja nie, nie mam bladego pojęcia, jak to będzie, ale yy, no, no będzie. Muszę odkopać łóżko, żeby w ogóle móc położyć się spać. Jestem w trakcie mm, przygotowań do remontu, no bo stricte re-, remont się jeszcze nie zaczął mi. I sorry, że tak generalnie z ręki <laughs> nagrywam, no ale mam już wszystko praktycznie powynoszone z tych takich większych manatek rzędu. Statywy, takie tam gówna i softboxy, więc pewnie jakoś jest ziemniaka, chociaż ja tutaj na małym ekranie widzę to niby okej. No ale generalnie chciałam się podzielić taką myślą, że właśnie sobie zrobiłam zajebiście pod górkę, ponieważ ja mieszkam na piętrze. I żeby wynieść do garażu karton z książkami, no to stwierdziłam, że to będzie bardzo dobry pomysł, żeby wziąć taki największy karton, najbardziej wymiarowy, jaki znajdę, upchnąć tam wszystkie książki, mangi i go wynieść. Tylko że ja to upchnęłam wszystko praktycznie naraz i ja nie jestem pewna, czy ja ten karton <laughs> uniosę, a jeżeli uniosę, to czy przypadkiem nie spadnę z tych schodów. Także muszę kogoś poinformować, że w razie bym spadła, niech opublikuję ten filmik, żebyście wiedzieli przynajmniej, jaka była moja przyczyna śmierci.
Znaczy nie będę wszystkiego wyjmować, bo szkoda czasu, no ale tak. U, u, jest Kurosz, jest Makayoji, jest The Innocent. Yy, o, Grzeszne Rozkosze, w ogóle cyklu Anicie Blake polecam. Sztos, sztos książki. To jest w ogóle taki przyjemny... O Jezu, ta lampa. To jest taki przyjemny średniaczek Tokyo Majin. Yy, to jeszcze jest z lektorem. To było kupione, o Jezu, parę lat dobrych temu na Allegro. Yy, teraz śmiem twierdzić, że w sumie wartość tego to jest żadna, ale ja to... Ja tak przyjemnie mi się to ogląda, wam powiem. W sumie w internecie nie widziałam tego ani z napisami, ani z niczym, no bo to jest chyba zlicencjonowane, jeżeli dobrze się w tym orientuję temacie. No ale macie ode mnie taką recenzję, że w sumie do średniak, ale w sumie spoko. Ta typiara w czarnych włosach w sumie nic nie umie, to jest taka Orihime slash Hinata tego animca, nie? Znaczy może to nie aż tak, bo mnie takie postacie na przykład nie za bardzo i, i, irytują, bo po prostu mam je w dupie. No ale tych dwóch tutaj typków, co macie, y, oni, oni są spoko. I ta ruda w sobie też jest spoko, znaczy spoko. No robi więcej niż ta czarna, nie?
Chciałabym zauważyć, że wizja wnoszenia ponownych, y, ponownie wnoszenia, bo wynoszenie też mi kupę czasu zajęło, ale kolejną kupę czasu zajmie mi na pewno wnoszenie tego z powrotem. To mnie przeraża nadal. Jakby ja wiem, ile ja mam rzeczy, ja wiem, że ja będę dziesięć razy zmieniać zdanie pod tytułem, gdzie mam co położyć, jak mam co ustawić i jeszcze w międzyczasie przyszły moje paczki z AliExpress. No ja nie wiem, gdzie to wsadzę.
No, także jesteśmy w trakcie remontu. Tu są w ogóle szpilki, <laughs> które znalazłam w trakcie wynoszenia mebli. Chyba, no nie wiem, mam nadzieję, że słychać, że jest różnica w
słyszeniu, bo jest tutaj puściutko. Znaczy, no, nie licząc tej jednej szafy, bo ona tutaj została, bo czeka na rozkręcenie i wyniesienie. Jestem zmachana, bo przed chwilą zaczęłam zamiatać podłogę, na której była tona wszystkiego, co mogło znaleźć się w pokoju cosplayera i człowieka, który ma zwierzątka. Widoku ścian Wam oszczędzę, bo to jest, to jest po prostu żałość. Ilość wilgoci jest porażająca. Pewnie gdzieś tam z dworu w tle słyszycie jakieś rzeczy rzędu szczekanie psa, pianie koguta, bo oczywiście tak się zmachałam i jest tutaj tyle kurzu, że musiałam po prostu otworzyć okno, bo zamiatając ja po prostu bałam się oddychać, że ja sobie nabawię się jakiejś choroby płuc ciężkiej. No, włosy zaczęły mi przeszkadzać, więc mam oto róg jednorożca. No i co? No, y, spojrzałam przypadkiem na sufit y, i ma, mam przed sobą szlifowanie w pozycji takiej o, bo oczywiście nie podoba mi się to, jak wygląda pewna szpachla, która była zrobiona nawet nie wiem ile lat temu. To jest to, do czego się przydaje kostka szlifierska u cosplayera, no. A z takich ciekawostek, tu, do których w sumie, które teraz w sumie zauważyłam tak sama z siebie, to jest na przykład to, że ja, kiedy pierwszy raz kilkanaście lat temu weszłam do tego pokoju, kiedy byliśmy po remoncie, że tam na wykończeniu i można było spać już w nowych pokojach, gdzie my bardzo, bardzo długo się gnieździliśmy w jednym pokoju. No ja weszłam do tego pokoju i to mi się wydawało takie wow, takie... To było dla mnie takie, wiecie, ogromne, <laughs> ogromniaste. A teraz tak patrzę i mam takie, no, no metraż jak metraż, klitka jak klitka. Tylko że biorę też poprawkę na to, że ściany są fioletowe. A fiolet to kolor taki trochę yy, ciemny, więc kurczący pokój. Więc gdyby ten pokój był cztery razy większy, to ten fiolet miałby tu jeszcze rację bytu. To był mój wymysł, nie mając pojęcia y, o mm, przestrzeni. Y, tak? Przestrzeni? No, no wiecie, taki, żeby optycznie to wszystko było większe, nie? Chwalę się też nowym żyrandolem, bo mega mi się podoba. Jest cudowny. Proszę bardzo, to jest położona przeze mnie szpachla. I jaki był werdykt majstra, w sensie prawie dobrze, ale jak to mówią cosplayerzy, to się zeszlifuje, nie? Jeszcze taka mała uwaga do gipsu, to tutaj schnie, więc nie będę tego dotykać, ale generalnie to kładłam ja, gdzie ja mam te zboczenie cosplayera, że wiecie, pomalutku, po troszeczku to się dołoży, się zeszlifuje. A z drugiej strony mamy to, co zrobił mój tata za pierwszym podejściem. Yy, tak, także <laughs> budowlanka z cosplayem to tak, yy, w sensie w budowlance mniej delikatności, więcej, yy, więcej wiecie, z pełną parą nakładania. Znaczy mi prawie tak samo wyszło, tata po prostu poprawił, żeby nie było, ja nie jestem aż tak beznadziejna.
Znaczy próbuję się pocieszyć w tym momencie. No i w tym momencie prezentuje się to wszystko o w ten tutaj yy, sposób. O, tam jest podłoga. To jest teraz moja misja, żeby to y, sobie do końca zerwać. Mam do w sumie użycia łom, ale nie wiem po co mi, bo to wszystko w sumie się wyrywa y, rękoma, także świetna zabawa. Chwila prawdy, ile siły w teamie. Oj, oj, oj. A nie, no mówiłam, ręką, ręką się to da opanować. Ja bym chciała, żeby tak łatwo się propsy robiło, jak zdejmowało panele. Generalnie y, chyba nie jest y, źle, w sensie teraz jest jeszcze sufit do ogarnięcia, y, znaczy malowany będzie za moment. Y, ja się jaram, ja bym chciała już mieć ściany, już bym chciała, żeby były meble, już bym chciała, żeby była podłoga chociaż, bo wtedy można wstawić tu z powrotem łóżko i nie będę na banicji w korytarzu spać ze świnkami moimi. Idzie i widać w końcu progresy, bo mnie normalnie szlag trafił, jak ja musiałam wynieść wszystkie manatki z pokoju, wyprowadzić się i po prostu tego nie ubywało, jakby przed chwilą właśnie zostałam zapytana przez moją rodzinę, jakim cudem na metrażu dziewięć i pół metra kwadratowego z kurwa z kosem ja byłam w stanie mieć tyle rzeczy, które są teraz rozsiane po całym domu, po domu u mojego wujka, który mieszka po sąsiedzku. Jeszcze zawaliły pół garażu i część y, kotłowni połączonej z szopą, więc y, ja nie wiem, jak to się dzieje. Nie mam absolutnie bladego pojęcia jak, ale w tym momencie czuję się jak mistrz Tetrisa, y, takiego, wiecie, dużo, wielko, wielkogabarytowego. To co, jedziemy dalej, bo zaraz malowanko.
Dostałam misję pod tytułem, że zabrakło nam wałka, więc musimy, musiałam, musimy, musiałam pojechać do sklepu po, po wałek. Nie cierpię chodzić po sklepach, bo ci ludzie kurwa nie mają bladego pojęcia, gdzie chcą iść i czego szukają, bo żeby wyjść z tego, jeszcze w ogóle pani na kasie jakby gada sobie z koleżanką, mając wylane totalnie na klienta, ale jak było trzeba czterech grosików, to nagle ja jestem y, cudotwórcą, co nie? Znaczy miałam, nie? Jakby po prostu mnie to zdrażniło, bo ja przyszłam po jedną pierdołę, yy, a... Znaczy ja nie lubię ludzi, którzy pracują w obsłudze klienta wszelakiej, yy, a robią to z takim wymuszeniem, jakby byli tam za karę, jakby zmieńcie sobie robotę. <laughs> Jakby ja wiem, że to nie jest proste, ale serio, to jest irytujące, bo w tym markecie, w którym zawsze coś się kupuje budowlanego, nie będę mówić marki ani miejscowości, w sumie nieważne, bo w tej sieci zawsze jak jestem, to generalnie zawsze jest Lipton i z obsługą, i z doradztwem, <laughs> więc nie, po prostu ja tutaj zawsze jeżdżę z wielkim bólem serca. Mam wałeczek, mam go, mam go, mam go, mam go. Mam taki, o, według wskazań tatusia majstra, co nie? Huhu, puchaty, milusi, ładny, tęczowy.
I generalnie co? Wracamy w akompaniamencie mangozjebskiej muzyki, jej!
Ho, ho, jesteśmy, ściany są białe. Znaczy to jest ten, ta farba, która szła z sufitu też tutaj, nie? Także podkład wygląda w ten sposób. No tutaj na nagraniu całkiem nieźle się prezentuje. No na żywo to to są takie jakby, no nie wiem, y, ciapki, w sensie, no, my kładliśmy to tak o, nie? W sensie jakby były jeszcze dwie warstwy tej farby docelowej przyjdą, więc to jest wszystko wy, wyrównane. No ale progres jest. Paneli nie ma już, tak. Jest biało, jest przestronniej, bym powiedziała. Ja tutaj zapalę światło może nawet. W ogóle bawią mnie te pstryczki, nie? Jakby w sensie wykręcone. To wygląda śmiesznie. Uh. No i tak to się prezentuje. Ja teraz jestem oczywiście w ciuchach wyjściowych, nazwijmy to. W sensie nieutytłanych pyłem i farbą. No i co, no teraz tutaj brzęczy mi taki cosiek, w sensie to jest osuszacz powietrza. Nie, żeby szybciej schło, bo oczywiście zaczął śnieg nawalać do tego stopnia, że trzeba było zamknąć okno. W sumie tutaj nie, nie śmierdzi, bo cosiek daje radę. Pamiętajcie, jeżeli przyklei Wam się krzywo taśma, tak odrobinkę, odrobinkę jak tam na przykład, to znaczy, że to nie jest Wasza wina. Absolutnie nigdy, tylko y, tych ludzi, <laughs> którzy to robili. To w ogóle nie jest Wasza wina. Jesteśmy na podłodze. Znaczy listewek jeszcze nie ma, bo brakuje generalnie kleju, więc zaraz po niego śmigamy. Podłoga jest y, piękna, pomijając, że oczywiście kupowałam w tym samym markecie, w którym kupowałam wałek. Kupiłam też panele. I one są dziadowskie. W sensie tyle paneli, ile tutaj było uszkodzonych, to jest jakaś w ogóle abstrakcja. Jestem załamana tym, ale z duszą na ramieniu. Przyjechał oczywiście pan nam pomóc to zamontować, bo yy, razem z tatą stwierdziliśmy, no tak, ja nie mam bladego pojęcia. Tatę znał część teorii, więc generalnie no to tak jakby mieć tylko kartę rowerową i wsiąść za kółko samochodu, nie mając wcześniej z nim styczności, więc generalnie lipa. Przede mną teraz sprzątnięcie tej kubki tutaj, nazwijmy to gruzu. I przy okazji no będę musiała jeszcze powymiatać, znaczy wy, wymiatać, przejechać jeszcze raz farbą w paru miejscach, bo nie do końca pokryło. Znaczy pokryło, ale mi się nie podoba i ja to pokryję bardziej. Plus jeszcze na ścianach są opiłki od, od piły, nie? No bo to wiadomo, było przycinane były panele częściowo i no niestety piła zostawiła opiłki, bo tak działa fizyka, więc będę się z tym godzić i, i, i będę to robić. Mam nadzieję, że niedługo będę mogła tu z powrotem zaprowadzić moje łóżko szanowne i będę mogła tu się przespać. Świnki na razie tutaj nie będą, bo ja się boję, że jeszcze to nie wywietrzało do końca i nie chciałabym, żeby były chore, żeby coś tam im się stało, bo się czegoś nawciągają. No co, parę dni i będzie tutaj wszystko. Potem tylko czekać na
Teraz już właściwie tylko czekam na y, cynk od, y, od pana, który zajmuje się meblami, umeblowankiem i będzie można działać z taką już generalną wprowadzką tu z powrotem. Nie mam pojęcia, jak ja wszystko tutaj zamontuję z powrotem. To i potem tylko wykończenióweczka pod tytułem, że ja sobie wstawię firanki tam, gdzie chcę, że ja sobie, wiecie, poukładam wszystko, bla bla. I takie, takie moje pierdoły, gdzie ja tutaj będę szaleć wtedy sama. Jestem podjarana, bo mamy wszystko. Mamy, mamy, jest lustro, jest szafa przesuwna, tam stoi manekin, na moje łóżko jeszcze nie patrz. Pan y, podsunął mi pomysł, że w sumie y, mogę sama ogarnąć moje łóżko, bo na tapicerce zdziebko się znam, więc y, mogę to y, opanować sama, więc jestem zachwycona.
No, także mam nadzieję, że Wam się podobało, nazwijmy to, a jeżeli nie podobało, to przynajmniej wiecie, że się nie opierdalałam, a przynajmniej nie opierdalałam się aż tak. Z ogłoszeń parafialnych yy, troszeczkę zmieni się forma, znaczy forma w sensie wizualnie, jakościowo mam nadzieję też, ale głównie, i tu też nie mówię już o tle, tylko yy, mam, nazwijmy to, plan. Nie wiem, na ile on wypali, pewnie jak zwykle nie, ale ja mam chęci, więc jakby fifty fifty, mamy takie fifty fifty win. Tak? No mniejsza. Dobra, w każdym razie na Instagrama zapraszam, na TikToka zapraszam, na Facebooka zapraszam. Nigdzie nie ma nic nowego, ale możecie mnie zaobserwować, jeżeli tego jeszcze nie robiliście. Nie wiem, może się zmotywuję, żeby coś, coś ruszyć, bo od roku mój jeden cosplay w ogóle leży w powijakach. Ja się świetnie bawię. Ale żeby nie było, że wydarzył się tylko remont. Jakby ja się dokształciłam, reorganizowałam sobie trochę przestrzeń życiową, dzięki czemu mogłam też poprawić przy okazji jakość i skille, mam nadzieję, bo zaraz to wyjdzie w praniu na tym filmiku. Ja nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie, bo jestem przed sklejaniem tego wszystkiego. No ale generalnie starałam się naprawdę poprawić. Jeszcze w ogóle czekam, aż otworzą z powrotem siłownię i zapierdzielam, bo Tima stwierdziła, że po co jest sztuczna klata, skoro może wyrobić swoją. Znaczy klata to nie, bo ja, ja mam biust, chyba. Linki w opisie. Cześć!